Siema moi drodzy, wpadła mi w ręce taka jedna z najtańszych aparatur dostępnych na AliExpress. Kupiłem ją za jakieś 60 coś złotych, ale powiedzmy średnio ją dostaniemy no, od tych 60 do 80 złotych. Jest to aparatura czterokanałowa i pokażę Wam unboxing, jak wygląda, oraz podłączymy do modelu, żeby Wam też pokazać, jaka jest podstawowa zasada podłączania aparatury, tak, znaczy odbiornika, szczególnie co gdzie podłączamy, tak. Moi drodzy, pudełko prezentuje się tak, nie będziemy za bardzo wnikać. Aparaturę tutaj widzicie, czterokanałowa aparatura, jest komplet nadajnik z odbiornikiem, jakieś tu podstawowe informacje. Teraz zobaczymy, co w środku mamy. A w środku, moi drodzy, oczywiście aparaturę mamy, odbiornik mamy, instrukcję mamy i będziemy podłączać do tego bimberka, jak się śmieje, bimberek, tak, z HBX-a. Bardzo fajny model, muszę też w końcu Wam unboxing jego zrobić. Moi drodzy, przede wszystkim co mamy? Instrukcję, podstawowe wiadomości, odbiornik i nadajnik, tak. Posłuchajcie, odbiornik jest czterokanałowy, widzicie, macie tutaj cztery wejścia. Tu jest zapewne przycisk do bindowania, nie będziemy robić, nie będziemy bindować, bo już zapewne jest zbindowany z tą aparaturą. Zresztą jakbyście chcieli bindować, to na pewno w instrukcji znajdziecie. Posłuchajcie, od razu Wam powiem tak, mamy cztery kanały. Widzicie, to jeszcze takie są dodatkowe oznaczenia, plus, minus i sygnałowy. Trzeba zwracać uwagę, jak się podłącza, tak, odpowiednie komponenty potem w modelu. W razie czego jak odwrotnie podłączycie, to raczej nic się nie stanie. Posłuchajcie, tak mamy kanał pierwszy, drugi, od razu Wam powiem drugi, trzeci i czwarty. Pod kanał pierwszy, posłuchajcie, bo nie każdy z Was to wie, ja to wiem, bo nieraz mnie się pytaliście, pod kanał pierwszy podłączamy zawsze, moi drodzy, serwo, tak? Czyli to, co nam steruje skrętem. Pod kanał drugi podłączamy zawsze regulator, czyli to, co nam tutaj przesyła generalnie napięcie na ten odbiornik. No i regulator oczywiście silnikiem wszystkim steruje. Kanał trzeci to jest dodatkowy i kanał czwarty też, tylko że tutaj kanał czwarty to też w instrukcji jest opisany jako podłączenie dodatkowej baterii. Zastanawiacie się po co? No a bo są takie modele jak spalina, w których jest silnik spalinowy, no ale takie rzeczy jak serwo i kilka innych komponentów czasami też trzeba czymś zasilać, więc tu się podłącza specjalną baterię, aby ona dawała powiedzmy napięcie na <laughs> serwo i na jakieś inne rzeczy. To potem, no i sama aparatura. Moi drodzy, sama aparatura, powiem Wam, wygląda ładnie, podoba mi się. W ogóle podoba mi się ten uchwyt taki gruby, taki facetowski, trochę dobrze w łapie leży. Tutaj z dołu mamy klapencję, nie będę otwierał, na cztery małe paluszki typu AAA.
I wygląda tak, plastik ładny, wszystko ładnie. Teraz co do tego spustu i kółka. Powiem Wam, że te sprężyny trochę tutaj, co są zastosowane, bo te sprężyny są tak, że powodują, jak nam chodzi spust albo kółko, trochę za ciężko, szczególnie kółko. Mogłoby lżej chodzić, no takie moje preferencje, no każdy może być inny. Generalnie powiedzmy sprawia ładne wrażenie. Tu mamy włącznik, o i widzicie, <laughs> mamy tutaj takie pokrętełko, którym jak przekręcamy, to nam odpowiednio tutaj się ustawiają powiedzmy rzeczy, które chcemy ustawić. Tu rewersy mamy, tak, mamy trimowanie skrętu, gazu, a także powiedzmy zakres mocy i zakres powiedzmy skrętu. Tutaj dodatkowe przyciski plus minus, czyli jak tutaj ustawimy, widzicie, tu taka czerwona diodka się zapala, jak coś ustawimy, funkcję. No to oczywiście potem tymi klawiszami funkcyjnymi plus minus możemy ustawiać sobie tam powiedzmy zakres jakiegoś tam skrętu itp. itd. Także powiem Wam, generalnie za tą cenę robi dobre wrażenie. Naprawdę podoba mi się, jak w mojej łapie leży, ale trochę mniej mi się podoba, po prostu trochę za ciężko to kółko chodzi. Tak uważam, powinno być lżej, że powinno chodzić lżej. Dobra, teraz weźmiemy sobie ten odbiornik, podłączymy w naszym bimberku i zobaczymy, czy wszystko będzie chodziło. Tak wewnątrz prezentuje się nasz bimberek. Tu już jest, widzicie, założony odbiornik, ale od innej aparatury. Ten odbiornik pójdzie do innego modelu, a tu podłączymy ten. I od razu też Wam powiem kilka rzeczy, jak podłączacie, bo nieraz się pytacie, dlaczego model jedzie do tyłu zamiast do przodu, jak wciskacie, albo skręca zamiast w prawo, to w lewo, moi drodzy, ponieważ tu mamy właśnie takie, powiedzmy, funkcję rewers, tak? Rewers gazu, rewers skrętu i jak oczywiście to przestawimy, to przestawiamy też, powiedzmy, że w drugą stronę chodzi. Jakby to ładnie powiedzieć, że no, wy skręcacie w prawo, a koła wam skręcają w lewo, no to trzeba wtedy wejść na rewers skrętu. Tu jest chyba rewers skrętu, albo tu już nieważne, nie mam okularów, to nie widzę tak dokładnie. Przestawiamy, trzeba przyciskiem wtedy, o, przynajmniej w tej aparaturze to, o, widzicie, przestawiamy sobie skręt i jak już przestawicie, to wtedy też dobrze będzie Wam skręcał, jak już w prawo, to w prawo i tak dalej. To samo dotyczy gazu. I teraz tak, moi drodzy, tutaj zaraz sobie podłączymy i najpierw tu odłączymy te dwa. Tu widzicie, tutaj jeden jest od regulatora, drugi od serwo i tak jak Wam powiedziałem, pod kanał pierwszy podłączamy serwo, pod kanał drugi regulator. I moi drodzy, przeważnie na kablach macie zaznaczony, gdzie jest minus, tak? Najczęściej jest to, powiedzmy, kabel widzicie w kolorze czarnym, plus jest czerwony, no ale może być też, że <laughs> Minus jest oznaczony kablem brązowym. No i tutaj sobie patrzycie, nie wiem czy widać, tu macie przynajmniej oznaczenie pokazane, gdzie jest plus, minus. Zdarzają się kable w regulatorach, że są wszystkie czarne. Ostatnio z Hobby Winga tak dostałem w modelu, którym jeżdżę na zawodach, ale to nie przeszkadza, najwyżej go odwrotnie podłączycie, tu raczej nic się nie spali, nie powinno przynajmniej. Chociaż różne rzeczy się czasami zdarzają, cuda w życiu. Ale mówię, tu macie zaznaczone, pamiętajcie, czarny bądź brązowy, najczęściej tu jest, widzicie, brązowy przy serwie, to jest minus, czerwony oczywiście plus, ten biały albo tu żółty to jest sygnałowy i tu macie wszystko oznaczone, także kanał pierwszy podłączacie serwo, kanał drugi podłączacie regulator i wtedy wszystko powinno dobrze chodzić. Jeszcze mówię, kanał trzeci to jakieś dodatkowe rzeczy, oświetlenia, możecie sobie podłączać kanał czwarty. To akurat kanał czwarty jest opisany jako też możliwość podłączenia baterii. Macie też więcej kanałowy też odbiornik i tak dalej, ale mówię, tutaj jest w instrukcji napisane, to jest, że kanał czwarty jest do baterii. Możecie też mieć oznaczenie tu z boku, że bat, no różne czasami są oznaczenia. Dobra, moi drodzy, podłączymy i zobaczymy, czy wszystko śmiga. Moi drodzy, już mamy odbiornik podłączony pod model, mamy podłączoną baterię. Generalnie powiem Wam, jak się robi prawilnie. Jak pierwszy raz uruchamiamy, w ogóle jak model uruchamiamy, najpierw włączamy sobie aparaturę, potem włączamy model. Moi drodzy, ja to już wcześniej przetestowałem, nie był zbindowany ten odbiornik z aparaturą. Co musicie zrobić? Musicie na pewno włączyć sobie tutaj, widzicie, aparaturę i potem jak włączacie zasilanie, to musicie przytrzymać, o, czekajcie, nie, on już jest zbindowany, wyłączę na chwilę, żeby Wam pokazać. No, wyłącz się. Musicie, kiedy będziecie włączać sobie zasilanie, przytrzymać ten przycisk, widzicie, od bindowania. O, tu jedną ręką wszystko muszę robić. Ciekawe, czy mi się uda. No nieważne, jak dłużej przytrzymacie, to on Wam się zbinduje. Dobra, jest zbindowany z aparaturą i teraz zobaczcie, widzicie? Kółko prawo, kółko lewo, wszystko chodzi. Gaz, o i patrzcie, i teraz gaz chodzi nam, wymów gaz, a on <laughs> w odwrotną stronę. Jeszcze jedna strona, czasami trzeba też po podłączeniu innych aparatur, tu akurat nie, zbindować też gaz, hamulec i tak dalej. Tu akurat tego nie trzeba robić, to jest prosta aparatura. Prosty regulator, już macie zbindowany, jak to robimy, ale moi drodzy, jak widzicie, patrzcie, ja do przodu, a koła kręcą się do tyłu. Wtedy musimy znaleźć właśnie ten rewers od... Dobrze się tak stało, to jest chyba, tu jest rewers od gazu, zaraz sprawdzimy. Ustawiliśmy sobie na rewers, to jest bodajże gaz, przestawiamy na drugą stronę. O i widzicie, i koła zaczynają kręcić się do przodu. Właśnie o to chodzi z rewersami. Tak samo jest ze skrętem. Jakbyście na przykład skręcali w prawo, a koła by szły w lewo. O, tu jest wtedy ten rewers. Przestawiacie sobie w drugą stronę, żeby wszystko dobrze chodziło. No i ten model teraz już widzicie, o, wszystko śmiga, chodzi, także jest podłączone. Jeszcze tu trzeba sobie, muszę to przykleić, dokleić tutaj do podwozia. No i potem będę sobie tym jeździł. Tutaj jak widzicie, macie antenkę w tym odbiorniku i posłuchajcie, warto zadbać o tą część odbiornika, ponieważ jest dosyć istotne, jak wam się urwie, no to oczywiście są problemy, zasięgi traci inne rzeczy. Ta końcówka też tu jest ważna, posłuchajcie, ta końcówka tutaj nie zaizolowana, pamiętajcie, jej nie urywacie, nic z nią nie robicie, więc jak już sobie to wszystko tutaj jakoś ładnie przyczepicie, to zadbajcie o to, żeby ta antenka albo była w jakiejś rurce, albo gdzieś tu gdzieś zakręcicie tak, żeby wam czasami to się nie wkręciło w jakieś elementy ruchome w modelu, czyli nie wiem, nawet tu serwo, wał, cokolwiek, koła, tak? Także pamiętajcie o tym. Teraz, moi drodzy, w kwestii tu ustawienia tych aparatur, tych parametrów, moi drodzy, tu mamy ten przełącznik, przekręcamy, odpowiednio tu diody nam się zapalają i, moi drodzy, widzicie tą niebieską poświatę. Jak przestawicie na coś odpowiednią funkcję, to mamy plus, minus. I patrzcie teraz, kiedy na przykład operujemy minusem, tak? To widzicie, tutaj nam powoli gasną te diody, także one pokazują zakres, który mamy ustawiony. Tak, to akurat jest trymer od zakresu mocy. Tu mamy, o, na przykład od skrętu, widzicie, tu po środku są ustawione. I przestawiamy, o, tak jak mamy ustawione. Tutaj jest pośrednia wartość, także powiem, całkiem fajnie jest to rozwiązane. Dobra, moi drodzy, tyle na temat tej taniej aparatury. Myślę, że posłuchajcie, <laughs> postanowiłem kupić najtańszą, bo chciałem właśnie zamienić w tym modelu, bo ten model do czegoś innego będzie służył, także myślę, że będzie dobrze się sprawowała, mówię. Także w razie czego teraz, moi drodzy, nie zapomnijcie dać serducha, obserwacji, udostępnić itp. itd. Widzimy się w następnych filmach. Sayonara, moje drogie robaczki.